Wyobraź sobie, że potrzebujesz dodatkowego wymiaru, gdyż te, które oferuje Wszechświat, ci nie wystarczają. Czy istnieje coś, co jest w stanie spełnić twoją potrzebę? Tak. Kryształ czasowy. Kryształ czasowy to obiekt, z którym nie do końca radzi sobie wyobraźnia. Czym różni się on od zwykłego kryształu? Takiego, którego spotykamy codziennie w postaci grafitu w ołówku, soli na kuchennym blacie lub piasku na wycieraczce? Struktura wszystkich tych kryształów widziana pod okularem mikroskopu pozostaje stała. Tradycyjne kryształy trwają w bezruchu. Kryształ czasowy nie posiada swojej stałej przestrzennej postaci. Cząstki tworzące go nieustannie się poruszają, nie pobierając ani nie tracąc przy tym żadnej energii. Istnieją w bardzo małych skalach i w ekstremalnie niskich temperaturach, więc można je obserwować tylko w warunkach kwantowych. Skąd wziąć kryształ czasowy? Tego typu mechanizm odkrył profesor Krzysztof Sacha z Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie. Wyobraźmy sobie dwie piłeczki odbijane na trampolinie, a następnie zastąpmy je dwoma chmurami ultrazimnych atomów. W kwantowym świecie nie da się rozegrać takiej scenki. Tam taki ruch nie istnieje, jeśli oddziaływania między atomami są dostatecznie silne. Z ruchu dwóch chmur atomowych wyłania się tam nowy ruch, nowa struktura krystaliczna w czasie. Z podobną sytuacją mamy do czynienia, gdy powstają tradycyjne kryształy. Nie istnieje w nich jednorodne rozmazanie atomów w przestrzeni, bo oddziaływania między atomami prowadzą do powstania regularnej struktury. Kryształy czasowe mogą mieć podobne własności jak tradycyjne kryształy. Jeżeli pewnych rzeczy nie da się zrealizować w tradycyjnych kryształach, ponieważ różne części kryształu znajdują się stale w tym samym miejscu, da się je zrealizować w kryształach czasowych, ponieważ cząstki tworzące kryształy czasowe ciągle zmieniają swoje położenie. Dzięki temu można zbudować nawet sześciowymiarowe czasoprzestrzenne kryształy, a wraz z nimi poznać zupełnie nowe możliwości na praktyczne zastosowania.